Gdyby wybuchła wojna, co trzeci Polak uciekłby z miejsca swojego zamieszkania. Wynika z badania IBRiS dla Rzeczpospolitej. Obecnie ucieczkę za granicę deklaruje 18,5% respondentów. Co czwarta osoba wskazuje, że zostanie wolontariuszem np. w szpitalu lub organizacji pomocowej. Do wojska zaciągnie się na ochotnika tylko niecałe 11% dorosłych Polaków. To cytat z artykułu, który podlinkowałem poniżej. Czy to oznacza, że Polacy są narodem tchórzy, czy że Polacy nie mają kraju, który warto byłoby ich zdaniem bronić? Bo może nie chodzi o to, że Polacy nie chcą walczyć. Może chodzi o to, że po prostu uważają, że nie mają za co. To dobry moment, żebyśmy zastanowili się nad tym, jak powinien wyglądać kraj, którego Polacy chcieliby bronić, dla którego gotowi są coś poświęcić. Może tylko część podatków na zbrojenia i sprawną armię. Może trochę czasu na przeszkolenie wojskowe. A może życie.
Żeby młodzi mieli gdzie żyć.
Młodych ludzi dzisiaj nie stać na mieszkanie. I nie dlatego, że nie pracują. Dlatego, że państwo wspiera spekulacje, inwestorów w betonowe złoto, deweloperów i banki, a nie rodziny. Chodzi oczywiście m.in. o dopłaty do kredytów, które zwiększają marże. Chodzi o preferencyjne traktowanie inwestycji w betonowe złoto, w mieszkania na wynajem i gdzie tu w tym wszystkim miejsce dla ludzi, którzy chcą założyć rodzinę. Czy ci ludzie naprawdę muszą budować domy pod lasem, gdzie nie ma usług publicznych i gdzie są uzależnieni od samochodu? Zresztą w miejscu, w którym my im wszyscy do tego dopłacamy? Jeśli młody człowiek nie ma szansy na stabilne życie, nie zbuduje więzi z krajem i nie będzie chciał go bronić. Będzie chciał stąd w razie czego uciec albo już teraz stąd wyjedzie i będzie budował swoją przyszłość za granicą. Tam będzie pracować na emerytury, a nie tutaj. To tam będzie wynajmować mieszkania od emerytów, którzy kupili je na zabezpieczenie swojej przyszłości. Nie tutaj. Dopóki w Polsce nie ma podatku katastralnego od, powiedzmy, trzeciego mieszkania, dopóki inwestycje w betonowe złoto są traktowane lepiej niż inwestycje na giełdzie, dopóki państwo nie jest w stanie budować mieszkań socjalnych, jesteśmy w dupie. I skutki tej demograficznej dupy będziemy odczuwać już niebawem. Już zaczynamy.
Żeby państwo polskie dbało o słabszych.
Bycie patriotą polega na wspieraniu własnego kraju, a nie na tym, żeby cierpieć w ciszy. Zresztą samo cierpienie nie przynosi korzyści, choć nie brak ludzi, którzy pragną was przekonać, że jest inaczej. Jeśli słyszysz, że masz raka, a termin do onkologa na za pół roku, trudno jest czuć wdzięczność do kraju, który do tego doprowadził. Jeśli słyszysz, że wizyta u psychiatry z twoim dzieckiem, u którego podejrzewasz depresję, kosztuje 600 albo 700 zł, a na refundowaną przez NFZ musisz czekać pół roku, kiedy wiesz, że w szpitalach psychiatrycznych notorycznie nie ma miejsc, żeby przyjmować ludzi w stanie zagrożenia życia i zdrowia, naprawdę masz ochotę rzucić to wszystko i wyjechać na zachód. Wyobraźcie sobie, co może czuć rodzic dziecka w takiej sytuacji. Silne państwo to państwo, które dba o słabych. Jeśli państwo nie jest w stanie zrobić tego w czasie pokoju, jak można mu zaufać, że będzie w stanie zrobić to w czasie wojny? Nic dziwnego, że ludzie ze strachu będą chcieli wyjechać.
Żeby państwo miało mądrą strategię, I ją realizowało.
Idąc dalej, trudno kochać i wspierać państwo, które działa od wyborów do wyborów, w której polityka zmienia się co 4 lata. Gdy każdy rząd zaczyna wszystko od nowa, a wydane do tej pory pieniądze, poczynione do tej pory zmiany, reformy i inwestycje trafiają do kosza. Zresztą tu nawet kandydujący politycy potrafią w ciągu roku czy tam półtora kompletnie zmienić swoje zapatrywania. W kampanii parlamentarnej postulować odebranie emerytom 13 i 14 emerytury, a w kampanii prezydenckiej twierdzić, proponować coś zgoła odwrotnego. Polacy chcą żyć w kraju, który ma plan. Nie na miesiąc, rok, kadencję, tylko na pokolenia. W kraju, który z rozmysłem realizuje inwestycje w infrastrukturę, edukację, bezpieczeństwo, nawet mimo faktu, że korzyści z tych zmian odniesie dopiero, czy zobaczy dopiero następny rząd. W kraju, w którym sytuacja jest stabilna i można oczekiwać, że taka pozostanie, w którym nie trzeba się bać, że za chwilę zmieni się o 180 stopni i trzeba będzie podejmować jakieś bardzo trudne działania. I dotyczy to zarówno kwestii gospodarczych, jak i społecznych, takich jak aborcja. Bo jeśli państwo nie potrafi działać z myślą o przyszłości, dlaczego my, obywatele, mielibyśmy dla państwa naszą przyszłość poświęcać?
Żeby państwo traktowało wszystkich równo.
Nie ma silnego kraju bez równego traktowania obywateli. Jeśli kogoś traktujemy jako obywatela drugiej kategorii, dlatego że należy do jakiejś mniejszości, to trudno wymagać, żeby był gotów coś dla tego kraju poświęcić. Państwo musi być domem, a w domu nikt nie może być wykluczony. Nie wolno dyskryminować, ani pozwalać na szczucie na ludzi ze względu na ich orientację seksualną, religię czy narodowość. Nie możemy pozwalać na bezkarne publikowanie takich kłamstw, jak to, że ten zabójca z Uniwersytetu Warszawskiego był migrantem z Ukrainy, albo że zabójca tej nastolatki był inżynierem z południa. Z drugiej strony śmiesznie się obserwuje w internecie głosy oburzenia, gdy wyciąga się informacje na temat politycznych zapatrywań tych ludzi, sprawców tych przestępstw.
Żeby państwo prowadziło rozsądną politykę migracyjną.
Bez imigracji Polska sobie nie poradzi, bo rodzi się u nas za mało dzieci. Ale z drugiej strony, jeśli do kraju wpuszcza się wszystkich, bez kontroli, bez planu, bez pomysłu na ich integrację, to nie jest rozwiązanie i budowanie wspólnoty. To przepis na konflikt. Państwo, jeśli chce być silne, powinno ściągać imigrantów, ale musi mieć pomysł na to, jak ich integrować. Musi mieć przemyślaną politykę migracyjną i wspierać integrowanie migrantów z polską społecznością. A nie, że nagle potrzebujemy kilka tysięcy migrantów na jakąś dużą budowę, ściągamy ich, a potem się zobaczy.
Żeby państwo było niezależne energetycznie.
Energetyka to broń. Kto nie ma dziś własnych surowców energetycznych dla przemysłu, energetyki i transportu, płaci za to pieniędzmi i suwerennością. Polska tych zasobów ma za mało, więc wydaje mnóstwo pieniędzy na import ropy naftowej i gazu ziemnego. Żeby państwo było bezpieczne i mogło się rozwijać, musi inwestować w odnawialne źródła energii, w efektywność energetyczną, w energetykę atomową, w długofalowe strategie, a nie tylko gasić pożary rozdawaniem dopłat. Jak najwięcej energii musimy wytwarzać w sposób niewymagający importu paliw, a jeśli już musimy coś importować, To lepiej, żeby to był uran niż gaz i ropa. I nie, nie możemy stawiać na polski węgiel, między innymi dlatego, że powoduje on ogromne obciążenie atmosfery gazami cieplarnianymi, a na to już nie możemy sobie pozwolić. Ale także, a może nawet przede wszystkim dlatego, że nie możemy pozwolić sobie na ryzyko szantażu ze strony polskich hobbystów węglowych. Dobrze przecież wiemy, że oni się nie zawahają. Było to już widać ostatnio w czasie kryzysu energetycznego, gdy ceny węgla z importu były wyższe niż ceny węgla w Polsce. Wtedy hobbyści węglowi zamiast wydobywać i sprzedawać ten węgiel taniej dla dobra Polski i Polaków, zaczęli protestować, bo zobaczyli, że mogą coś dla siebie ugrać. Więc musimy definitywnie doprowadzić do sprawiedliwej transformacji w górnictwie i przestać wrzucać kolejne miliardy złotych do tej dziury.
Żeby państwo było uczciwe i transparentne.
Polacy nie chcą walczyć za układy, za niejasne decyzje, za niewyjaśnione powiązania, za państwo, w którym nie wiadomo, kto za co odpowiada, a afery nie kończą się żadnymi konsekwencjami. Chociaż może przesadzam. Przecież niektórzy chcą głosować na człowieka, który kłamie co do tego, ile ma mieszkań, a potem okazuje się, że w posiadanie tego mieszkania wszedł w sposób co najmniej, delikatnie mówiąc, niejasny. Chcą głosować jeszcze bronią go w internecie. Naprawdę mam nadzieję, że wynika to tylko z tego, że mamy po prostu w Polsce taki ogromny podział społeczny właśnie z perspektywy tych zapatrywań politycznych. Że ludzie chcą głosować na swojego kandydata tylko dlatego, że jest ich, że uważają, że ten drugi tęczowy jest jeszcze gorszy. Że będą głosować na swojego kandydata bez względu na to, co jeszcze głupiego powie albo co okaże się, że w przeszłości zrobił. Chociaż to samo w sobie jest ogromnie głupie i szkodliwe. Zaufanie do państwa, do instytucji, do systemu ochrony zdrowia, do urzędów, do swoich sąsiadów i rodaków to podstawa jakiejkolwiek wspólnoty. A bez istnienia wspólnoty nie ma czego bronić. Wojna to nie jest czas, w którym tworzy się naród. Naród tworzy się w czasach pokoju. Teraz, przez codzienność, przez politykę, która służy wszystkim obywatelom, a nie tylko wybranym grupom. Może Polacy nie chcą walczyć. Może po prostu nie mają za co. Może nie chcą walczyć za przywileje emerytów, górników, rolników, bo sami nie należą do żadnej z tych grup. Albo wyjadą, bo nie chcą walczyć za przeżycie swoich sąsiadów, którzy głosują na nie tego, co trzeba. Zmieńmy to. A jeśli z którymś z tych punktów się nie zgadzasz, daj znać. Jeśli jest coś, co Twoim zdaniem powinniśmy jeszcze robić, o czym ja nie wspomniałem, jak najbardziej napisz o tym koniecznie w komentarzu pod filmem. Porozmawiajmy o tym, co w Polsce powinno się zmienić, żeby ludzie uważali, że warto jej bronić.